Witajcie ponownie w HardReset Info. W tym poradniku pokażę Wam, jak usunąć asystenta Google, Bixby lub Gemini z przycisku zasilania na Samsungu S25 Plus. Zaczynajmy! Więc jeśli jesteś jak ja i jesteś dość zirytowany, że nie możesz już wyłączyć telefonu, zamiast tego włączy się teraz jakaś losowa sztuczna inteligencja, a jeśli przestanę mówić, to cicho, wtedy AI zacznie mówić tak, co może być dość irytujące. Więc aby to zmienić, po prostu przechodzimy do ustawień. Tutaj chcemy przewinąć na sam dół i kliknąć funkcje zaawansowane. Tutaj klikamy przycisk boczny i jak widać długie naciśnięcie uruchomi. Sprawić sobie asystenta cyfrowego, więc jeśli chcemy go wyłączyć, po prostu klikamy menu wyłączania. I teraz, jak za dawnych czasów, jeśli naciśniemy przycisk zasilania, pojawią się opcje wyłączenia telefonu, więc jeśli podoba Ci się ten film, rozważ polubienie i subskrypcję.